Siemka, dzisiaj taki jakby vlog i powiem wam, dlaczego już tak długo nie było filmów. Otóż miałem awarię komputera. Jeszcze jest w serwisie, odkąd zdążyłem uploadować film, a on no, padł i nie chciał się uruchomić. Od tamtej pory jest w serwisie, sprawdzają go. Więc jeśli tylko wróci, od razu będą filmy. A teraz to chciałem wam ogólnie zaprezentować y, ciągnik marki Deutz. Model Agrotron X siedemset dwadzieścia z turem. Tutaj jeszcze macie napis Deutz. Nie wiem, czy będzie tak. O. Dostałem go na przetestowanie i recenzję od marki Bruder. Jest to ciągnik y, produkcji niemieckiej, dobrej jakości. Opony ma gumowe. Opony ma gumowe. Podnośnik się rusza poprzez kręcenie, czyli mechanicznie. Skręca, przednia oś jest skrętna, ruchoma. Mamy też z przodu obciążnik. Mamy możliwość jego zdemontowania i zamontowania. O. Tur ma trzy pozycje. Pierwszą, drugą i trzecią. O. Tylko na tej trzeciej słabo się trzyma. O. Najlepiej się trzyma na drugiej. W zestawie dostajemy kierownicę, która znajduje się tutaj w tej dziurze. Ma otwierane drzwi, jedne, drugie. Mm, łyżko krokodyl jest w zestawie. O. Także jest ruchomy.
I dokładnie taki sam zestaw, jak prezentowany na filmie, kosztuje sto czterdzieści pięć złotych. Yy, w Grene. Akurat ja dostałem z Greny, przez Greny przysłany. To jest yy, hurtownia rolnicza, sieć hurtowni rolniczych. Ładny kolor ma. Możecie stwierdzić z lewej strony ekranu. Taki jaskrawy. Jednak na filmach to tak dobrze nie widać, bo trochę tracą filmy. I co? Myślę, że będziemy na tym kończyć. Tutaj krótki odcinek, vlog informacyjny. A ja zacznę robić coś innego w tym czasie, gdy będzie się renderował film. Więc na razie, cześć, do następnego odcinka. Jeśli tego nie robisz, zasubskrybuj. Jest pod filmem czerwony guzik. Obok tego guzika, żeby nie przegapić żadnego materiału, naciśnij tryb i tak chcę otrzymywać informacje na temat danego kanału, czy coś w tym stylu. Zostaw łapkę w górę, jeśli filmik Ci się spodobał. Jeśli chcecie więcej filmików takiej se- no serię taką z marki, ciągników marki Bruder, firmy Bruder. I zostaw komentarz. Wszystkie komentarze czytam i odpisuję na niektóre. Zależy, jeśli jestem na YouTubie, to od razu, jeśli nie, to na drugi dzień. I myślę, że to by było wszystko. Na razie, cześć.